Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować imprezowy pomidorowo-czosnkowy chlebek do odrywania. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne 500 g mąki pszennej, 1 łyżka suchych drożdży, 1 łyżeczka soli, 1 łyżeczka cukru, 250 ml ciepłej, ale nie gorącej wody, jest to jedna szklanka, oraz 4 łyżki oleju lub oliwy. Bierzemy średnią miskę, wlewamy do niej wodę, wsypujemy drożdże oraz cukier, mieszamy i zostawiamy na 10 minut. Po 10 minutach wsypujemy sól, dolewamy olej, mieszamy, przesiewamy mąkę. Po dodaniu około połowy mąki mieszamy i dodajemy kolejną porcję. I wyrabiamy ciasto ręcznie. Ciasto gotowe. Nakrywamy go folią spożywczą i odkładamy w ciepłe miejsce na godzinę do wyrośnięcia. Kiedy ciasto wyrasta, przygotowujemy sobie pomidorowe nadzienie. Do miski dajemy 2 łyżki koncentratu pomidorowego. Bierzemy 3 ząbki czosnku, obieramy i ścieramy na tarce o małych oczkach. Dodajemy 1 łyżeczkę ziół prowansalskich, dolewamy 3 łyżki oleju, dodajemy pół łyżeczki soli oraz pół łyżeczki pieprzu. Mieszamy. Odkładamy na bok. Po godzinie ciasto pięknie wyrosło. Przez chwilę zagniatamy.
Blat lekko podsypujemy mąką i rozwałkowujemy ciasto na prostokąt o grubości około pół centymetra. Ciasto smarujemy pomidorowym nadzieniem. Ciasto kroimy na pasy o szerokości około 10 cm. A następnie na kwadraty o wymiarach 10 na 10. Teraz kwadraty układamy jeden na drugim. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia, forma keksówka o wymiarach 25 na 12 cm. Stawiamy ją pionowo i wkładamy wieżyczki z pomidorowych kwadratów do środka. Tak przygotowany chlebek ponownie nakrywamy folią spożywczą i odkładamy w ciepłe miejsce na 30 minut. Chlebek gotowy do pieczenia. Tak przygotowany chlebek wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na 35 minut. Chlebek gotowy, pozostawiamy go do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.